Przy mikrofonie Dariusz Rosiak. Dzień dobry Państwu, zapraszam na raport na dziś. Francja ma nowego premiera. Wcześniej prezydent Macron przeforsował wprowadzenie nowego prawa imigracyjnego, jednego z najsurowszych obecnie w Europie. Czy Gabriel Attal obroni prezydencję Macrona przed naporem narodowej prawicy? A w Niemczech powstaje partia, która ma być konserwatywna kulturowo i lewicowa gospodarczo. Czy zdoła odebrać głosy Alternatywie dla Niemiec? O tym w raporcie na dziś, 10 stycznia 2024 roku. Raport na dziś to środowa odmiana raportu o stanie świata, programu, który istnieje dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Za wszystkie wpłaty z serca Państwu dziękuję, a wszystkich, którzy chcieliby dołączyć do grona patronów, zapraszam na mój profil w serwisie patronite.pl. Za jego pośrednictwem najłatwiej nas wesprzeć. Przypominam nasz adres raportrosiaka@gmail.com, adres naszej strony raportostanieświata.pl. Adrian Bąk i Chris Wawrzak w reżyserce studia Efektura. Zaczynamy. Moim gościem jest dziś Jędrzej Bielecki z dziennika Rzeczpospolita. Witam cię, dzień dobry.
Dzień dobry.
Gabriel Attal zastąpił Elisabeth Borne na stanowisku premiera Francji. Może wyjaśnijmy na początku, co to jest za funkcja, bo to nie jest odpowiednik niemieckiego kanclerza czy nawet polskiego premiera, prawda?
Dużo mniej od założenia Piątej Republiki w 1958 roku przez generała de Gaulle'a to prezydent wybierany w wyborach powszechnych, a więc takim mandatem bardzo silnym, no, dzierży ogromną większość władzy, może rozwiązywać na przykład parlament, może na przykład mianować premiera bez wotum zaufania parlamentu. Więc to jest taki no, superminister, można powiedzieć, ale jednak dosyć istotna postać.
Attal ma ratować prezydencję Macrona przed wyborami do Parlamentu Europejskiego?
Zdecydowanie tak, to ma być takie zupełnie nowe otwarcie. To jest postać bardzo ciekawa, najmłodszy premier w historii Piątej Republiki, 34 lata. Pierwszy również, który niedawno, bo w zeszłym roku w telewizji TF1 powiedział, że jest homoseksualistą, więc to też jest coś ciekawego. Przede wszystkim jednak jeden z najbardziej popularnych polityków, którzy przyznają się wciąż do tego liberalnego ruchu Emmanuela Macrona. Taki akurat sondaż się pojawił na początku tego roku, w którym mówi się, że on ma 39% poparcia. Można powiedzieć, że to jest niewiele dla niektórych, ale w porównaniu z Macronem to jest całkiem sporo, który ma 27%, więc jest nadzieja na takie nowe otwarcie. On to poparcie duże zyskał w szczególności, kiedy od 5 miesięcy jest ministrem edukacji, dlatego że to jest człowiek.
Bardzo ciężki sektor, prawda, we Francji.
Bardzo ciężki sektor, między innymi ze względu na dużą ilość imigrantów i to, do jakiego stopnia trzeba ściśle przestrzegać w szkołach zasad państwa laickiego, w jakim stopniu można dopuścić, żeby dziewczynki czy w ogóle uczniowie przychodzili w szczególności, prawda, w strojach pokazujących na wyznanie muzułmańskie. On tutaj był bardzo stanowczy w tej sprawie, także stanowczy, jeśli chodzi o poziom nauczania i to na przykład się spodobało umiarkowanej prawicy, republikanom. To jest istotne dla Macrona, dlatego że przypomnijmy, że od wyborów w 2022 roku Macron nie ma większości w Zgromadzeniu Narodowym i jeżeli udałoby mu się nawiązać taką bliższą współpracę właśnie z golistami, z republikanami, no to by tą większość miał. Attal tutaj jest dobrym kandydatem nie tylko dlatego, że jak gdyby ma te gesty polityczne robi, ale także kultywuje sieć kontaktów z deputowanymi Partii Republikańskiej. W zeszłym roku na przykład też spotkał się, ja tobie to zostało dostrzeżone, z byłym prezydentem Nicolas Sarkozym. Jest bliskim przyjacielem François Copé, który jest jednym z takich liderów republikanów, więc to jest taki kolejny jego atut w oczach Macrona.
Wielu obserwatorów zwraca uwagę, że to jest być może ostatnia szansa na uratowanie całego projektu politycznego Macrona, to znaczy jakiegoś zbudowania mostu pomiędzy światem liberalnym a światem konserwatywnym przy pomocy człowieka, który jest nową twarzą, ciągle jeszcze nową twarzą francuskiej polityki. Około 10 lat temu on był nikomu nieznanym jakimś doradcą, chyba w jednym z ministerstw. Po drugiej stronie, po tej stronie wznoszącej, że tak powiem, czyli na stronie Prawicy Narodowej, byłego Frontu Narodowego, dziś zwanego Zgromadzeniem czy Zjednoczeniem, stoi odpowiednik jego, Jordan Bardella. On także jest przedstawicielem tego nowego pokolenia. Jak to porównanie się kształtuje między tymi dwoma politykami?
Znaczy jednym z wielkich reform, jakie przeprowadził Emmanuel Macron, kiedy zaczął ten swój wielki ruch, wówczas się nazywający En Marche w 2016 roku, przed wyborem w 2017 roku, było to, że on uznał, iż tradycyjny podział na lewicę i prawicę, który wywodzi się z Wielkiej Rewolucji Francuskiej, po jednej stronie sali parlamentu siedziała lewica, po drugiej prawica, powinno się zrobić krok do przodu i to już nie jest aktualne, że jego takim typowym określeniem było en même temps, jednocześnie, czyli na przykład jestem zwolennikiem reform liberalnych, ale jednocześnie chcę osłon socjalnych, czyli i to jak gdyby było ta jego wielka, to co pociągnęło Francuzów w 2017 roku. Tyle, że również była taka jak gdyby taktyczna strona tego, mianowicie on zakładał, że jeżeli będzie miał w wyborach prezydenckich naprzeciwko siebie właśnie przedstawicielkę Zjednoczenia Narodowego, czyli Marine Le Pen, to Francuzi zawsze się przestraszą i on będzie miał gwarantowaną władzę. I to się potwierdziło, można powiedzieć, w 2022 roku, czyli kiedy była reelekcja, tyle, że to poparcie dla Marine Le Pen stale rosło. I dzisiaj po raz pierwszy okazuje się, że to było igranie z ogniem, że fakt, że Macron, który wywodził się z partii socjalistycznej, który zawdzięcza tą całą karierę wielką swoją François Hollande'owi, poprzedniemu prezydentowi, z którym zerwał kontakty. On był zastępcą sekretarza generalnego Pałacu Elizejskiego, wtedy go mianował Hollande, wyciągnął go, tak jak mówisz, z niebytu politycznego, bo był bankierem, był bardzo, bardzo takim inteligentnym człowiekiem, ale jednak nikim w partii socjalistycznej w polityce. On zerwał z tą partią socjalistyczną, zniszczył ją, w zasadzie już dzisiaj nie ma partii socjalistycznej, nie ma również prawie że nie ma również partii gaullistycznej Republikanów. Ona jest cieniem tego, czym była za Sarkozy'ego, za Chiraca. To okazało się graniem z ogniem, dlatego że nagle jesteśmy w sytuacji, w której Le Pen może wygrać. To znaczy, jeżeli ona jest tą jedyną alternatywą, bo nie ma umiarkowanych sił oprócz tego wielkiego ruchu liberalnego, no to nagle Francuzi doszli do wniosku, że tyle zarzucają temu Macronowi, że po prostu w końcu mogą postawić na Le Pen. I jednym z ostatnich, o ile nie ostatnich ludzi w obozie Macrona, który wierzy wciąż w ten wielki ruch centrowy, nie prawicowy, nie lewicowy, no to jest właśnie Gabriel Attal.
Ale ja zwracam też uwagę na Jordana Bardellę, prawda? Czyli tą nową twarz, 20 parę lat, on chyba nawet 30 lat chyba nie ma ten człowiek.
Tak, to jest tyle, że on jest przywódcą, żebyśmy powiedzieli, no on został mianowany przez Le Pen przywódcą partii, natomiast to Le Pen będzie kandydowała w wyborach w 27 roku. Ona chce się na tym skoncentrować i to jest to, co na początku powiedziałeś, czy spytałeś mnie, jaka jest rola premiera. No prezydent to jest absolutnie, on ma kompetencje, których nie ma żaden przywódca w świecie zachodnim, łącznie z prezydentem Stanów Zjednoczonych, więc jak gdyby no ta wielka postać pozostaje nią jednak Le Pen wciąż.
Jeżeli by oczywiście została prezydentką, czy panią prezydent, za nieco ponad 3 lata, to jest jeszcze bardzo dużo czasu.
Tak, za nieco ponad 3 lata.
W tej chwili, na co ty z kolei zwróciłeś uwagę, prowadzi w tych sondażach i to jest ogromne zadanie również dla Attala, jak i dla samego Macrona, prawda, żeby doprowadzić przed wyborami jeszcze czerwcowymi do jakiegoś przesilenia.
No ona, no do tej pory, no tak jak na przykład poprzednia premier, pani Elisabeth Borne, to byli zawsze, Macron zawsze wybierał wysokiej rangi urzędników, technokratów. To jest pierwszy polityk, to znaczy Gabriel Attal bardzo wcześnie zaangażował się w ruch Macrona, był w wieku 29 lat był najmłodszym, jeszcze raz kolejny rekord, człowiekiem, który wszedł do rządu, był bardzo takim błyskotliwym rzecznikiem tego rządu w okresie pandemii, kiedy trzeba było tłumaczyć Francuzom wszystkie te restrykcje, był ministrem budżetu. On jest absolutnie politykiem chorobliwie ambitnym, bardzo nielubianym przez wielu innych ambitnych polityków w tym gronie Macrona. Z tego zresztą powodu doszło do ciekawej sytuacji, mianowicie ogłoszono, że Elisabeth Borne zostanie Kończy swoją karierę, była tym zaskoczona w poniedziałek wieczorem i przez całą noc nie było wiadomo, kto będzie następcą, dlatego że był duży opór czołowych postaci, na przykład sekretarza generalnego Pałacu Elizejskiego czy ministra gospodarki i finansów Bruno Le Maire, że mówili, że to jest człowiek, który nie ma wystarczającego doświadczenia, żyjemy w trudnych czasach, taki 34-latek to jest coś niepoważnego. Macron postawił na swoim, ale był duży opór.
Tuż przed świętami jeszcze jedna ciekawa i być może przełomowa również dla Macrona inicjatywa, tym razem udana inicjatywa, bo jak wspomniałeś, on w Zgromadzeniu Narodowym nie ma większości i właściwie każda ustawa to jest loteria, czy się uda, czy się nie uda. Tym razem wprowadzono nowe prawo imigracyjne, które zasadniczo zmienia sytuację potencjalnych migrantów, ludzi, którzy udają się do Francji, ale również tych osób, które już tam mieszkają, już przybyły. Na czym polegają te nowe przepisy?
Tutaj jeszcze tylko bym taką uwagę do słowa, które użyłeś, że to jest udana inicjatywa. Ona rzeczywiście przeszła, ale w czasie debaty w Senacie i w Izbie Niższej Zgromadzenia Narodowego była tak zmieniona przez te siły opozycyjne, głównie republikanów i Zjednoczenie Narodowe, że ona jest w ogóle nie do poznania. Jest niesłychanie radykalna i są bardzo poważne zarzuty mówiące o tym, że Macron po prostu przejął hasła skrajnej prawicy. No tam są na przykład...
Po to, żeby z nią wygrać, przejął jej hasła.
Raczej wymknęła mu się spod kontroli, to znaczy raczej to jest sygnał taki, że po prostu on już nie znaczy jakby nawet tak kluczowe rzeczy jak właśnie to nie jest w stanie przeforsować bez negocjacji. Jeżeli został postawiony przed alternatywą, czy w ogóle zrezygnować z tego, czy jednak pójść na kompromis z Le Pen, która uznała, powiedziała w cytat, że to jest ideologiczne jej zwycięstwo, no wybrał to drugie, bo to rzeczywiście jest w tej chwili jeden z kluczowych punktów jak gdyby zaniepokojenia Francuzów. No tam mamy takie rzeczy no, kompletnie podstawowe, jak na przykład poddanie wątpliwość prawa ziemi. We Francji jest taka zasada, że jeżeli mieszkasz, jesteś synem czy córką emigrantów, mieszkasz we Francji przez ostatnie przynajmniej 5 lat i dochodzisz do wieku 18 lat, no to dostajesz automatycznie obywatelstwo. Na przykład tutaj to jest podważone. Jest zasada, to jest najważniejsze w ogóle, podważenia przez pierwsze 5 lat wprowadzenia subwencji czy osłon socjalnych dla imigrantów. To jest to, co zawsze mówiła Marine Le Pen i jej ojciec, Jean-Marie Le Pen, no to skrajna prawica, który mówiła, że musi być preferencja dla Francuzów, więc nie ma równości. Nie ma równości po raz pierwszy, to zostało wprowadzone. Jest bardzo zaostrzona zasada azylu. No to też jest kolejna rzecz, która uderza w tożsamość Francji, która siebie widzi jako taką ojczyznę praw człowieka, która zawsze przyjmowała również w czasie wielkiej migracji, na przykład Polskę, prawda, wszystkich uciekinierów. Więc to jest no taki sygnał pewnej
Deportacja w razie popełnienia przestępstwa, tak?
pozbawienie obywatelstwa ludzi, którzy mają podwójne obywatelstwo, jeżeli okaże się, że na przykład są wątpliwości co do tego, czy łamią prawo, a tym bardziej biorą udział w jakichś aktach terrorystycznych. Więc to jest Tutaj już powstaje pytanie o samą tożsamość Francji. No ale Macron doszedł do wniosku, że kwestia imigracji jest tak w tej chwili poważnym problemem dla Francuzów, że bez tego zwyczajnie no, nie wygra wyborów.
I jak powiedziałeś, ta ustawa została przyjęta bez pomocy Zjednoczenia w sensie formalnym, natomiast realnie rzecz biorąc to jest zwycięstwo skrajnej prawicy, bo to są jej postulaty, to są postulaty Zgromadzenia czy Zjednoczenia Narodowego.
No mamy cytat samej, tak, mamy cytat samej Marine Le Pen, która powiedziała, że to jest nasze ideologiczne zwycięstwo.
W Niemczech powstała nowa partia Sojusz Sary Wagenknecht. Nawiązuję do tego przy okazji rozmowy o Francji i nowej polityki tego kraju, bo mam takie wrażenie, że być może i w Niemczech dochodzi do nowego otwarcia dla partii, która nie istniała do tej pory, natomiast postulaty, które proponuje, czy pewna mieszanka, którą proponuje polityczna, jest chyba dość popularna w Niemczech. Może opiszmy najpierw, co to jest za partia, kim jest pani Sara Wagenknecht, potem zobaczymy, jak może się znaleźć w tym krajobrazie nowym Niemiec.
No ona była działaczką, ona w ogóle się urodziła w Jenie, prawda, w byłej NRD, była działaczką partii Linke, czyli tej partii postkomunistycznej, bardzo długo to z niej wyszła. Jest
Jeszcze chyba zdążyła wstąpić do SED, tak? Do tej komunistycznej partii niemieckiej.
w okresie NRD. To ugrupowanie, oczywiście to są bardzo takie wstępne sondaże, no ale w samych Niemczech Wschodnich 1/3 wyborców nie wyklucza, że, czy mówi, że mogłoby, bo to jest tak zadane pytanie, mogłoby na tą partię zagłosować. W całych Niemczech to jest 1/5. No gdyby do tego doszło, to byłaby to absolutna rewolucja. To wszystko jest na tle po pierwsze kryzysu tej partii Die Linke, czyli postkomunistycznej, radykalnie lewicowej, która być może w ogóle może już nie przekroczyć 5% poparcia za 2 lata w wyborach do Bundestagu, ale także głębokiego kryzysu no, SPD, czyli partii samego kanclerza Scholza. Ona w tej chwili w notowaniach ma, nie wiem, 15-17%. I tutaj dostrzegła Sara Wagenknecht bardzo, bardzo jasną możliwość mówienia otwarcie, jakie są postulaty Niemców. No bo o co chodzi w tym wszystkim? W Niemczech mamy rekordowy napływ imigrantów, azylantów. W zeszłym roku 350 tysięcy osób wystąpiło o azyl. To jest absolutny rekord od czasu tego wielkiego kryzysu w 2015 roku. I Niemcy są w takiej pułapce, kanclerz jest w takiej pułapce, że uważają, że nie mogą wprowadzić, przynajmniej ten mainstream establishment nie może wprowadzić bardziej radykalnych, bardziej ostrych zasad powstrzymania tych imigrantów, bo wtedy no, powróci jak gdyby ta pamięć, prawda, kiedy Niemcy miały tą okropną przeszłość w czasie II wojny światowej, trzeba być tolerancyjnym, trzeba przyjmować tych ludzi i tak dalej, i tak dalej. No i stąd te zarzuty, że no na przykład Scholz niedawno wprowadził taką reformę, uzgodnił ją z premierami wszystkich landów, która mówi o tym, że imigranci będą dostawali pieniądze, jak gdyby te subwencje socjalne nie w gotówce, tylko na swoje konta. No to są oczywiście kompletnie wobec ogromu w tej chwili postrzeganego ogromu kryzysu imigracyjnego, no to są jakieś kosmetyczne ruchy, które pokazują, że on jest zablokowany przez swoją partię, przez swój, jak gdyby przez to dziedzictwo historyczne Niemiec. A tutaj ta liderka tego nowego ugrupowania, Wagenknecht, ona nie ma, ona mówi otwarcie po prostu, że musimy zamykać Niemcy na tą imigrację. Popiera na przykład to, co było nie do zaakceptowania przez Niemcy w debacie w Brukseli, czyli wprowadzenie takich punktów zajmujących się przyjmowaniem wniosków azylantów poza Europą. No i poza tym jest też bardzo prorosyjska, a to jest o tyle istotne w tym kontekście, że w Niemczech mamy ponad milion uchodźców z Ukrainy, którzy mają wszelkie prawa. No i pytanie, jaki będzie ich los. Więc w związku z tym
I jest absolutnie przeciwna pomocy militarnej dla Ukrainy, prawda?
no, kłamie mówiąc, że na przykład generałowie ukraińscy uważają, że ta wojna nie może być wygrana i że trzeba ją zatrzymać. Uważa, że trzeba dojść do porozumienia z Putinem. W związku z tym to jest taka odmiana, no nie chcę tutaj powiedzieć narodowego socjalizmu, ale jednak lewicowość połączona z hasłami skrajnej prawicy. I jest oczywiście to pytanie, które zadajesz we wstępie naszej rozmowy, to znaczy, czy jest możliwy alians jej z alternatywą dla Niemiec z AfD. I ona powiedziała coś takiego, że nie będziemy przyjmowali działaczy partii bezpośrednio, ale już chcemy, jak gdyby, żeby wyborcy AfD do nas przystąpili. Więc tutaj jakiś taki możliwość się rysuje jakiegoś aliansu. Bardzo niebezpieczna rzecz, dlatego że w tym roku mamy 3 wybory w landach wschodnich, prawda, w Saksonii, Turyngii i Brandenburgii, gdzie co prawda AfD no nie przejmie władzy, bo nikt nie będzie na razie budował koalicji z nimi, ale według sondaży ta partia może uzyskać no 1/3 głosów i to byłby absolutnie największy kryzys od powstania Republiki Federalnej Niemiec w 1949 roku, kiedy jednak no, ugrupowanie skrajnej prawicy odwołujące się w jakimś stopniu do dziedzictwa nazistowskiego jest największym ugrupowaniem na razie na poziomie kilku landów, no i może kiedyś dojść do władzy.
No właśnie pojawił się potencjalny koalicjant, prawda? To znaczy rzeczywiście do tej pory AfD była partią, która nie miała zdolności koalicyjnych. W tej chwili partia, która być może skupiać będzie sieroty po komunizmie albo sieroty po niezrealizowanym marzeniu o komunizmie, które być może miały jakieś skrupuły do głosowania na AfD, nagle będą mogły głosować na swoją partię oraz być w koalicji, czy rządzić we współpracy tam, gdzie będą w stanie rządzić we współpracy z AfD. A przypomnijmy, że AfD już w niektórych miejscach w Niemczech rządzi.
Na poziomie lokalnym na razie, tak?
Na poziomie lokalnym oczywiście, tak.
Na poziomie,
Te wybory landowe w Niemczech, one są ważniejsze z punktu widzenia niemieckiego niż wybory europejskie, prawda? To znaczy, o ile we Francji tym punktem odniesienia jest czerwiec, to pewnie w Niemczech będzie to wrzesień i te wybory w trzech landach, o których wspomniałeś.
No w tym sensie, że po prostu to są spektakularne wyniki dla AfD, które no, powodują, że jeżeli wszyscy inni się zjednoczą, to utworzą ten rząd, ale będzie coraz bardziej powstawało pytanie, czy ten kordon sanitarny jest w ogóle do utrzymania. Tym bardziej, że są postaci na przykład, no nie wiem, znana w Polsce jednak bardzo postać Günthera Verheugena, prawda, czyli komisarza do spraw poszerzenia, który był tym siłą napędową przyjęcia Polski do Unii Europejskiej. No on teraz uczestniczy w manifestacjach na rzecz porozumienia z Putinem i przeciwko Ukrainie. No to więc to jest jak gdyby przepływ tego, to jest taki przykład, przepływ ku rzeczom, które wydawały się niemożliwe, no jest coraz większy. No i ta słabość SPD, o której mówiłem, też tutaj odgrywa bardzo dużą rolę. W związku z tym, no to jest rzeczywiście znacznie większe niebezpieczeństwo. W przypadku Francji chodzi też o to, że kwestie europejskie były tym kluczowym problemem dla Macrona, tą kluczową ambicją. No pamiętamy, że on miał bardzo, bardzo taką wizję budowy Europy Federalnej z prezydentem Europy, z wielkim budżetem unijnym. Jeżeli on by przegrał, a na to wszystko wskazuje na razie wybory europejskie na rzecz skrajnej prawicy, na rzecz Zjednoczenia Europejskiego, no to symbolicznie to jest ogromny cios dla niego. W przypadku Scholza takiej dynamiki nie ma.
Rozmawiamy o dwóch krajach, które do niedawna traktowane były jak motor integracji europejskiej, w ogóle dwa kraje najważniejsze w Europie. W tej chwili oba po pierwsze przeżywają kryzys, po drugie oba targane są, jeżeli patrzymy na nie w duecie, wewnętrznymi sprzecznościami. Czy możliwe jest odbudowanie właśnie tego motoru, właśnie tej dynamiki, która kierowała rozwojem Europy przez kilka dekad przecież? Czy też po prostu w najbliższym czasie jesteśmy skazani na to, że te wewnętrzne sprzeczności w interesach pomiędzy Francją a Niemcami jednak będą dominować politykę tych dwóch krajów?
No tutaj akurat było ciekawe bardzo takie wydarzenie, znaczy no smutne oczywiście, ale które pokazywało, jak ogromny jest brak tego, o czym mówisz, czyli tego tandemu, mianowicie obchody czy uroczystość pożegnania Jacques'a Delorsa, wielkiego przewodniczącego Komisji Europejskiej w latach 85-95, który grał właśnie z tym tandemem ówczesnego prezydenta Francji François Mitterranda i kanclerza Kohla, i który doprowadził do ogromnych projektów. Jednolity rynek, euro, Schengen, Erasmus program, czyli ogromny skok Europy. Europa dzisiaj potrzebuje jak nigdy takiego czegoś, dlatego że wtedy oczywiście chodziło o rozpad Związku Radzieckiego i co zrobić ze Zjednoczonymi Niemcami. Dzisiaj wizja tego, że Trump może wygrać wybory, może porozumieć się z Putinem i Europa może być skazana na to, że będzie musiała sama się bronić, bo Ameryka wyjdzie z NATO, no to jest wyzwanie, które jest przynajmniej równie duże jak tamto wyzwanie. Dzisiaj ani w Brukseli Ursula von der Leyen nie ma takiego poparcia i takich pomysłów w ogóle, żeby żeby coś z tym zrobić, ani w tych dwóch stolicach w ogóle nie ma woli, żeby się jak gdyby w tej sprawie dogadać. Mało tego, nawet wizyta oficjalna Macrona w Niemczech była przez wiele miesięcy przekładana, no bo nie było właśnie woli, żeby było takie porozumienie. Więc wydaje mi się, że na razie na horyzoncie nie ma czegoś takiego. Na przykład nikt nie proponuje chociażby otwarcia traktatów europejskich, co no jest jak gdyby pełną koniecznością w tej obecnej sytuacji, ale jest strach, że po prostu ten proces wymknie się spod kontroli i no tutaj jest wielkie pytanie o Polskę. To znaczy jest pytanie o to, czy i są takie sygnały w Berlinie, w Paryżu, że gdyby Polskę włączyć do tego tandemu w postaci Trójkąta Weimarskiego, to może ta dynamika by coś zrobiła, może by się udało coś zrobić, no ale to by wymagało dużych, odważnych decyzji ze strony premiera Tuska, który na razie wydaje mi się, że żyje w trochę takim terrorze, że jest oskarżany o to, że jest agentem niemieckim, w związku z tym wszelkich unika jak gdyby tutaj inicjatyw zarówno jeśli chodzi o Berlin, jak i Paryż, więc no tutaj być może jest jakaś nadzieja.
No tak, i zajęty jest zupełnie czym innym w Polsce niż budowaniem jakichś sojuszy europejskich. Bardzo ci dziękuję. Jędrzej Bielecki z Dziennika Rzeczpospolita był gościem raportu na dziś.
Dziękuję najmocniej.
To już prawie wszystko w tym wydaniu raportu na dziś. Ja ruszam wkrótce na wschód, raczej ten bliski niż daleki. Zostawiam Państwa w zdolnych rękach Adriana Bąka, który poprowadzi raport sobotni i wydania raportu w przyszłym tygodniu, choć ja oczywiście też będę z Państwem, nie tylko duchem. Od wczoraj mogą Państwo słuchać wszystkiego, co najlepsze w raporcie o książkach Agaty Kasprolewicz. Zresztą dostępny też jest styczniowy raport o książkach, bardzo ciekawe podsumowanie roku 2023. A wszystko, co najlepsze w raporcie o stanie świata już jutro będzie dostępne. Rozstrzygnięcie konkursu i nasz zestaw najciekawszych Państwa zdaniem rozmów, reportaży, felietonów ubiegłego roku. Zachęcam do słuchania i jeszcze raz dziękuję Państwu za to, że jesteście z nami. Raport o stanie świata od marca 2020 roku rozwija się dzięki Państwa zaangażowaniu i szczodrości. To dzięki Wam możemy opowiadać o świecie przy pomocy dźwięków. Dzięki Wam ten program jest przygotowywany w profesjonalny sposób z zachowaniem najwyższej jakości, bo na nią właśnie zasługują słuchacze raportu o stanie świata. Z serca dziękuję wszystkim Państwu za wpłaty. Wasza hojność jest dla mnie ogromnym zobowiązaniem. Zbiórka na patronite.pl ciągle trwa, zachęcam do udziału. Najhojniejsi patroni raportu o stanie świata to firma Ampio Smart Home, Hotel Bania Termal i Ski w Białce Tatrzańskiej, oferujący pakiety pobytowe z termami w cenie. Centrochem, wiodący dostawca surowców chemicznych dla Twojego biznesu. Firma doradcza Crido. Galmet, polskie pompy ciepła.
Sklep internetowy goldsaver.pl, w którym sztabkę fizycznego złota kupisz po kawałku i bez wydawania jednorazowo dużych kwot. Infinix, producent innowacyjnych smartfonów. Radosław Jotko. KR Group, firma outsourcingowa. www.krgroup.pl. Razem w przyszłość. Polsko-Japońska Akademia Technik Komputerowych, Warszawa, Gdańsk, Bytom. Michał Małkiewicz. Northmaster, marka łodzi motorowych z Polski. www.northmaster.pl. Firma Software Mill, od zawsze zdalni, programują dla całego świata. Dom wydawniczy Muza, bo świat nie jest nam obojętny. Pure Play, transparentna agencja mediowa digital i doradca w budowaniu kompetencji in-house. Michał Sierakowski, nieznany sprawca tradingowego konkursu akademickiego Ustawka Technologiczna www.thebrawl.eu. Uber. Myślimy globalnie, działamy lokalnie. A także artrage.pl, kameralna księgarnia z e-bookami. Liceum Błeńskiej, Gdańsk-Kowale. Przemyślana edukacja w dobrym miejscu. Michał Bojko, CIO Net and Digital Excellence. Łączymy ludzi i idee. Grupa brokerska CRB. Ubezpieczenie należności dla Twojej firmy. Bezpłatne porównanie ofert www.grupacrb.pl. Crystal Mountain. Luksusowy hotel w Beskidach z niezapomnianym widokiem i aquaparkiem. Flexi Project. Kompleksowy i intuicyjny system do zarządzania projektami i portfelami projektów. JMP. Z miłości do sportu, z najlepszych tkanin w sercu Podhala szyjemy dla Was porządną odzież. Palarnia kawy La Cafo z Augustowa. LSB Data. Dedykowane aplikacje internetowe dla biznesu. Masz pomysł? Zrealizujemy go. lsbdata.com. Wydawnictwo Uniwersytetu Łódzkiego. Wydawca książek serii Krótkie Wprowadzenie. Wszystko, co trzeba wiedzieć. Many Mornings. Pierwsza marka skarpetek nie do pary na świecie. Aplikacja Moja Gazetka. Polska proekologiczna aplikacja zakupowa z gazetkami promocyjnymi i nie tylko. Moja Gazetka. Kupuj mądrze. Firma ODO24. Optymalny kosztowo outsourcing ochrony danych osobowych ODO24.pl. Firma Prosper z Sosnowca, hurtownia elektroenergetyczna i właściciel marki Czystuś.
Marcin Rzeszutko, Mountain Running Guides, plany treningowe dla biegaczy i sportów kondycyjnych, mrguides.pl. Tixto.pl, niezależny serwis biletowy. Sprzedamy bilety na Twoje wydarzenia kulturalne i sportowe. Drukarnia cyfrowa totem.com.pl. Wspieramy wydawców i self-publisherów. Drukujemy najpiękniejsze książki. Fundacja Wasowskich, opiekująca się spuścizną Jerzego Wasowskiego i wydawca książek Grzegorza Wasowskiego. Szczegóły na wasowscy.com. Michał Wierzbowski. Wayman, oprogramowanie wspomagające firmy inżynieryjne w zarządzaniu projektami, stworzone przez polskich inżynierów dla sektora projektowego. www.wayman Software. ZenMarket, pośrednik w zakupach ze sklepów i aukcji w Japonii. ZenMarket JP. Dziękuję bardzo. To dzięki Państwu mamy raport o stanie świata.